Jak wspomniałeś o tym Tańcu z Gwiazdami, to nie da się ukryć, że y, nadchodzi nowa edycja Tańca z Gwiazdami i też wystąpi w niej Maciej Zakościelny. Powiem ci, że z takich znanych gwiazd Filip Bobek, czy też nawet nasza taka influencerka Julia Żugaj. Tak się zastanawiam, jak myślisz, jak sobie poradzi Maciej Zakościelny i Filip Bobek, bo są aktorzy, wiesz, z zawodu, więc czy oni sobie poradzą na parkiecie?
Ja ich widziałem na ramówka. Mm, Niestety, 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 mam takie oko, że, że tylko jak ktoś chodzi albo robi jakiś tam mały gest i oni tam robili małą prezentację, ktoś robi jakiś obrót albo ma coś w sobie. Widać, kto dobrze tańczy. Akurat ta dwójka em, mm, chłopaki, myślałem, że to będzie może męska edycja, bo, bo oni bardzo dobrze się ruszali, się ruszają. I kibicuję, że może też, e, może dwóch facetów będą w finale, to byłoby coś.
O, to by było coś niesamowitego. Czyli widzisz w nich taki dryg, nie? Czyli mogą powalczyć o tą kryształową kulę.
Zdecydowanie. E, Maciek tak bardziej cool i Filip tak bardziej z taką klasą, taki dostojny, ale widać, że mają jakieś tam połączone są z ciałem i to jest najważniejsze w tym programie, a resztę nauczą wspaniałe tancerze, instruktorzy.
Dokładnie, ale też wystąpi na przykład Majka Jeżowska, która też jest wspaniałą wokalistką, no i też ma to świetne wyczucie rytmu. Czy myślisz, że sobie poradzi na parkiecie, biorąc pod uwagę fakt, że jest dojrzałą już osobą?
Tak, niestety y, rzecz y, bez, no, nie fair jest, że tym starszy jesteś, tym, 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 tym więcej musisz poświęcić treningi, ale to nie znaczy, że to nie jest możliwe. To jest, więc jak ona będzie podwójnie trenowała niż inny, może, ma, może tańczyła kiedyś, to będzie nadrabiała. No, to, to, tak, tak jest sytuacja, ale mi się wydaje, że ona nadrabia z osobowością. Znam ją, ona jest bardzo dowcipna, ma dużą osobowością i poczucie humoru. I to na tej rzeczy, myślę, może stawia, mam nadzieję, że stawia na to, plus oczywiście ciężki trening, żeby też w tańcu jak najbardziej pokazać um, progres.